Jak wyglądają treningi w szkółce piłki nożnej w Akademii Piłki Nożnej Polonia Kraków? Zapraszam na film. Akademia Piłki Nożnej czy Szkółka Piłki Nożnej to najstarsza grupa wiekowa w Polonii. Do tej grupy należą dzieci od siódmego do jedenastego roku życia. To dzieci, które zwykle są już uczniami szkoły, dlatego też w skrócie nazywamy to szkółka piłki nożnej. Jak wyglądają nasze treningi? Trenujemy aktualnie w czterech dzielnicach Krakowa, być może po wakacjach będzie więcej i w każdej z tych dzielnic zajęcia wyglądają podobnie. Każdy trening trwa około sześćdziesiąt minut. Każdy trening odbywa się na sali gimnastycznej, chyba że przy danej lokalizacji jest boisko zewnętrzne. Niestety nie w każdej szkole mamy taką możliwość wyjść na zewnątrz. Jeżeli jest takie boisko, to trenerzy wychodzą z zawodnikami. Jeżeli nie ma, to niestety muszą ćwiczyć na sali. Ale do szkółki piłki nożnej staramy się znajdować największe obiekty, jakie są w Krakowie. Treningi szkółki piłki nożnej to przedłużenie treningów przedszkolaków. Przedszkolaki, które przechodzą właśnie z Akademii Przedszkolaka do szkółki, widzą pewną zmianę. <laughs> Zmianę w podejściu, zmianę w ćwiczeniach. Te ćwiczenia stają się coraz bardziej piłkarskie i oczywiście inaczej będą ćwiczyć chłopcy w pierwszej, drugiej klasie, inaczej w trzeciej i w czwartej klasie, ale jedna wspólna cecha tych treningów szkółki piłki nożnej jest taka, że to są treningi już piłkarskie. Tak jak w Akademii Przedszkolaka, a tym bardziej w Akademii Malucha było bardzo dużo gier i zabaw, to tutaj bardziej skupiamy się już na treningach. Oczywiście dalej podczas treningów wprowadzamy elementy ogólnorozwojowe, dalej zdarzają się elementy zabawowe, ale skupiamy się już bardziej, dużo, dużo bardziej na elementach podstaw choćby technicznych. Ciężko omówić zajęcia dla pierwszo-, drugoklasistów i trzecio- i czwarto, bo to są dwie różne grupy wiekowe, ale postaram się omówić to w skrócie. Typowa jednostka treningowa w Polonii Kraków składa się z trzech elementów. Rozgrzewka, część główna i zakończenie. Staramy się, aby nasi wychowankowie w jak najlepszy sposób poznali zasady piłki nożnej, umieli podstawowe elementy techniczne, umieli też na boisku myśleć. Co nas odróżnia od innych szkółek? W zasadzie powiedziałbym o dwóch sprawach. Po pierwsze, na nasze treningi może przyjść każdy, nie wyrzucamy słabszych zawodników. Niestety w ostatnich latach w Krakowie doszło do wielu takich incydentów, gdzie słabsze dzieci były odstawiane na boczny tor. U nas na treningi może przyjść każdy. Druga rzecz, nie uczestniczymy w rozgrywkach z innymi klubami, aby dać możliwość uczestniczenia w rozgrywkach wszystkim naszym zawodnikom. Każdy zawodnik Polonii Kraków, który jest w szkółce piłki nożnej, może brać udział w rozgrywkach. Prowadzimy wewnętrzną Ligę Polonii.
Ponieważ sami tworzymy rozgrywki, te rozgrywki nazywają się Ligą Polonii. To właśnie w tych rozgrywkach zawodnicy z różnych dzielnic rywalizują ze sobą. Te rozgrywki odbywają się średnio co dwa miesiące w formie właśnie turniejowej. Nazywamy to ligą, ale każdy z tych spotkań, każde jest osobnym turniejem. Na każdym z tych turniejów zawodnicy rywalizują o złote, srebrne i brązowe medale. Staramy się także, aby każdy, nawet ten, kto przegra, otrzymał jakąś drobnostkę podczas tej ligi. Ponieważ mamy wpływ na te rozgrywki, możemy w odpowiedni sposób wprowadzać także słabszych zawodników do nich. Szkółka Polonii Kraków jest jakby uwieńczeniem przygody niektórych dzieci, które zaczynają w Akademii Malucha, później przechodzą przez Akademię Przedszkolaka i trafiają do szkółki piłki nożnej. A pod koniec szkółki piłki nożnej staramy się podpowiedzieć rodzicom, gdzie ich dzieci mogłyby trenować dalej. Jeżeli podoba Ci się ta filozofia sportu powszechnego, sportu, który jest nastawiony na dziecko, a nie na rywalizację i, i zawodowstwo, chociaż zawodowstwo w tym wieku jest niemożliwe, to zapraszam. Wystarczy wejść na naszą stronę, wypełnić formularz. My zwykle w ciągu dwudziestu czterech, maksymalnie czterdziestu ośmiu godzin odpowiadamy, czy jest wolne miejsce dla Twojego dziecka. My ze swojej strony zapraszamy.